Game Music Fest Between, czyli pomiędzy, więc pierwszy raz w Filharmonii Śląskiej 8 grudnia możemy się spotkać na kameralnej edycji tego festiwalu. Będzie bardzo magicznie, będzie bardzo na pewno zimowo, ale będzie też bardzo energetycznie, bo fantastyczne kameralne aranżacje muzyki z gier i z bajek. Na pewno hologramy, które są naszą taką, powiedziałabym, specjalité de la maison, ale dzięki współpracy z Uniwersytetem Śląskim pokażemy Państwu wystawę zrobioną w bardzo takiej nietypowej technologii augmented reality, czyli rozszerzonej rzeczywistości. To naprawdę jest bardzo, bardzo ciekawe. A Politechnika Śląska z kolei zaprezentuje nam w swojej strefie technologii także gogle VR, zaprezentuje też działania, które mogą się zdarzyć z wykorzystaniem sztucznej inteligencji. I to, o co szczególnie chciałabym Państwu zwrócić uwagę, od godziny 10 rano odbędą się webinary, więc bardzo dużo ciekawostek związanych z płaszczyzną pomiędzy kulturą a nowymi technologiami będzie można we własnym fotelu, po prostu biorąc udział w webinarze, zobaczyć i przyswoić. Bardzo serdecznie na to zapraszam. Wszystkie webinary będą przez nasz YouTube filharmoniczny transmitowane.